Mam na imię Flora. Jestem szeptunką, a Legendia to mój dom. Wraz z moją młodszą siostrą Luną zamieszkujemy tę magiczną krainę.
To jest atrakcja, jakiej w Polsce jeszcze nikt nie realizował.
Staje w wysiłkach, aby nas zniewolić.
Mówimy o legendii, mówimy o różnych elementach legend, które pojawiają się.
Opowiem wam legendę o magicznej perle. Ta historia.
To było bardzo duże wyzwanie, bardzo dużo pracy, dużo poprawek, dużo zmian.
Wtedy zjawiła się moja siostra Luna, najpiękniejsza z syren. Uspokoiła wzburzone jezioro, wrzucając do wody medalion z magiczną perłą. Tajemniczy stwór uspokoił się i powrócił w głębiny.
Chcieliśmy, żeby w parku pojawiła się atrakcja nie tylko związana z jeżdżeniem na karuzelach, a taki naprawdę multimedialne show, które miałoby być odpowiednikiem czy też atrakcją dla osób, których, których nie tylko ciekawi sama zabawa w parku, ale to, co jest dookoła niego.
Magiczna aura syreny służyła wszystkim istotom w krainie jeziora.
Prawie dziesięć miesięcy pracy, od pracy koncepcyjnych przez pracę już realizacyjne, aż do, aż do dzisiejszego dnia, kiedy udało się nam show zagrać i, i, i pokazać Państwu.
To jest bardzo ciekawe doświadczenie. Duża część pracy odbywa się bez obrazu i tylko na ilustracjach. Jakby pracujemy rozmawiając z producentami, z choreografką.
Zbieraliśmy referencje, zbieraliśmy przykłady, jak tego typu atrakcje funkcjonują na świecie. Mamy krajobraz fantastyczny Legendii Śląskiego Wesołego Miasteczka. To jezioro, które dotychczas, mamy takie wrażenie, nie było, jego potencjał nie był wykorzystywany w parku wystarczająco i to razem z zespołem Legendii chcieliśmy zmienić i chcieliśmy to jezioro zaangażować do opowiadania historii i jakby do wbudowania wręcz w jezioro historii.
Tamtej nocy
W tym Nowym Królestwie dzieją się bardzo ciekawe rzeczy.
musieli się jednak rozstać.
W tym przypadku najpierw była muzyka. Cała choreografia fontan była dopasowana do e, muzyki, do tempa. Więc to było takie zadanie dosyć duże dla mnie i mam nadzieję, że to jakoś wyszło.
To jest otwarta historia, którą na pewno można kontynuować i nawet na kilka kolejnych odcinków mamy już pomysły.
Seanse będą głównie w trakcie Legendii at Night. One przypadają na ten sezon na czternaście takich wydarzeń. Pierwsze już pierwszego czerwca na Dzień Dziecka, kiedy też będzie premiera Legendy o Magicznej Perle.